O kuźwa. Ała! Siemanko, ja jestem Blow, wraz ze mną jest dzisiaj Ola i założyliśmy się o to, że osoba, która spadnie do tego basenu.
Funduję drugiej bardzo ekskluzywne wyjście.
No, także trzymajcie mocno kciuki, nie będziemy już przedłużać, tylko po prostu zacznijmy. Chciałbym wyjaśnić, co tu się będzie działo, o co tu chodzi, Ola. Tutaj jest deska i mamy po prostu poziomy trudności. Na razie po prostu trzeba się przejść po desce, później na przykład wysypiemy tutaj klocki Lego i tak dalej, i tak dalej.
Ja bym chciała zgłosić nieprzygotowanie, bo ja nie mam w ogóle równowagi.
No to już wiadomo, kto mnie zabiera na super ekskluzywną... Gdzie ty mnie zabierasz? To zobaczymy.
Jakby ja wygram, więc ja ci nigdzie nie zabieram.
Dobra. Dobra, no dobra. To co? 3, 4?
3, 4, 3, 4, 3, 4.
3, 4. 3, 4. 3, 4.
Ha! Idziesz pierwszy.
Najlepsze jest to, że zaraz pewnie zacznie padać. I co, ja mam się po tym przejść? Tam i z powrotem. Ja pierdzielę. Dobra, to jest proste chyba.
Easy?
Na razie tak, no. Ale jakoś powiem wam, że mnie to strasznie martwi. Strasznie mnie to martwi. W ogóle zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. Szczególnie, że zaraz mogę wpaść. Odwiedźcie też kanał Oli.
Piszcie na dole Team Ola.
Słucham?
<laughs> Team Ola.
Pokaż im, co ona gada za głupotę.
Team Ola, tak, na dole proszę pisać Team Ola, jeżeli uważacie, że wygram.
Ta, Team Ola. Dobra, no ja mogę nawet tutaj 10 razy przejść, tak szczerze, no.
Dobra, już się tak nie popisuj.
Easy to było, proszę. Zobaczmy. Team Ola.
Ja nie mam...
Dobra, na razie jest naprawdę prosto, bo te dwie deski są... O Jezu. Ty, ona wpadnie normalnie teraz, tylko uważaj na swoje życie, bo to nie jest to bezpieczne.
I umierasz.
Dobra, pierwsza runda wygrana przeze mnie.
Co?
Dobra, runda druga, troszeczkę dalej. Czy trudniej? Czemu ja zawsze pierwszy?
No bo przegrałeś. <laughs> Jesteś luzerem.
O kurde.
O kurde, jak małysz dajesz, suń.
Tym. Jakoś czuję, że to jest niebezpieczne. O fuck, to jest... O! Jezu, moje serce.
Piątka, Karol.
Weź, nie chcę.
No dobrze było.
Dobra, jak to jest easy peasy. Gorzej ze zmianą.
Los, ona. Najgorsze, że woda w tym basenie jest tak brudna.
Jaka brudna, co ty gadasz?
<laughs> Runda trzecia. Lego, jej. Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek nadepnął na klocki Lego.
Ja mam dwóch młodszych braci i wiem, że to nie jest zbyt przyjemne.
<clears throat> Filip, może ty pierwszy, co?
Jeszcze trochę ja bym dała Karolowi.
Dobra.
Jeszcze więcej.
Pierwszy.
Ja pierdzielę.
Znowu byś przegrała.
Jesteś facetem.
Super, super argument. Jesteś facetem, więc musisz przejść po belce pełnej klocków Lego.
A nie gramy 3-4? Nie, idziesz pierwszy. Nie, okej. Nie, nie, nie.
A, dobra, 3-4, dawaj, Filip, nagrywaj.
Nie, Karol, nie, nie.
Gramy 3-4, bo Ola chce, dawaj.
Nie, idź, nie. Chciałeś przed chwilą.
Nie, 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 3-4.
Nie. Idziesz pierwszy. Go.
Ja pierdzielę, jak myślę o tym, że mam na to nadepnąć. O kuźwa. Robię to sposobem.
Ciężko.
Jezu, kto tego tyle nawalił?
Nie, tu nie ma.
O Jezu. Najgorsze, że ja Oli pomogłem, no.
Tak, jak mi pomogłeś?
Ała, ała, ała. Nie, nigdy w życiu.
Ej, nie! Widziałam to!
Czy bo nie chciałem, żeby to się rozdzieliło, wiesz?
Oszukujesz!
Ała! Ała! Mam dosyć! Wezwijcie policję. Czy pogotowie, wszystko wezwijcie, straż pożarną.
Fajnie, bo mi Karol wydeptał ścieżkę, wiecie?
A...
Aż tak to nie boli. Gadasz głupoty.
Panie, boli, opera, no. Patrz, jak ona udaje, ty musisz mieć... Mam ci pomóc?
Dam radę.
Au. Au. Nie mów, że to nie boli.
Ty w ogóle nie masz żadnej odporności na ból chyba.
Nie mów, że to nie boli, Ola.
W sensie boli, ale jest do wytrzymania.
No właśnie. Udajesz po prostu, że jest do wytrzymania.
Tak jak z tym ostrym sosem.
No, znasz.
To jest najgorsze, co w życiu zrobiłem. Mamy jakiś jogurt czy coś, bo... Patrzcie, na razie będzie początkowo udawać, że wszystko jest w porządku, żeby...
Nie, w sensie czuję, że trochę pali w język, ale jest to takie szczypanie, które da się wytrzymać.
Ola kłamie, mi się wydaje. No czemu ci nic nie jest? Czemu?
Jedna belka. No to było za łatwe.
Co wy robicie? Dobra, ale gramy papier, kamień, nożyce, kto pierwszy i zobaczymy, czy Ola będzie taka szczęśliwa, jak dorzucając te klocki. No dobra.
Gramy 3-4. Kto pierwszy?
Dobra, dawaj.
Okej.
3, 4.
3, 4. <laughs> Idziesz pierwszy. No idź. Karol, no chodź.
Zastanówmy się. Dobra. No jakoś mnie, kurczę, powiem ci, jeszcze jak ty mnie oblejesz jakimś tym, zimną wodą, albo rzuć...
O kurde.
Ja wiem, Ola, co ty planujesz.
Ale ty nie zrzucaj ich.
Ej, ale ułatwiasz.
Nie zapomnę ci tego. Ała! Ale macie tu echo.
Masz, zrzucił jej wszystkie klocki.
Ale wiesz, że mi nie dokładacie.
Było blisko. Jak ja to przetrwam.
To się nie rozwala.
Mocniej, Ola.
O!
Wow! Stary, ja nie wiem, jak to się udało, to jest...
No ale patrz, ile Oli zostało tych klocków.
No dobra, wiem, że nie szedłem, tylko sunąłem nogami, ale jakoś ukończyłem. O stary, ale to było stresujące.
Jak się bawić, to na całego.
To było... Oh.
Zaczyna padać. I bo ja będę miała teraz utrudnione zadanie, bo pada deszcz.
Gotowa? Nie, jest super. Gdzie są balony, żebym rzucał wolę?
Nie mam.
Nie ma.
Poproszę o balony.
Nie ma balonów. Trzeba było sobie przygotować balony.
Jeszcze deszcz pada idealnie.
A tak się na nas chłopczyk patrzy. Cześć!
Dawaj.
Czy ty chcesz mnie tym bić?
Nie, spokojnie. I co boli?
Nie, ja się nie mam równowagi.
Dawaj, Ola.
Ja stresuję.
No najwyżej do wody wylądujesz, no.
Ola, przechyl się teraz lekko w lewo.
<laughs> O! Jak coś, to bardziej w lewo wskacz.
No, nie w prawo.
Nie, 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 nie. Karol, ała! Karol, ja mam, boli mnie noga, boli mnie serce.
To wskakuj!
Boli... Pada deszcz!
W lewo, w lewo się, w prawo teraz wywal się. W prawo! W prawo!
Moi drodzy! Wygrałem! Olu, piątka. Ola zabiera mnie teraz, już teraz, w najbliższym czasie do ekskluzywnej restauracji.
Nie ma mnie tu.
Zobaczymy, co przygotuje. Chodźmy się pożegnać w ogóle. Olu, super, że spadłaś. Super. Mimo że Ola...
No, gratulacje, Karol.
Dziękuję.
Gratulacje. Jesteś mokry? Dobrze ci tak.
No, także zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. I u Oli albo u mnie będzie filmik, gdzie Ola zabiera mnie do tego super miejsca. Także nagramy i zobaczymy, co Ola przygotowała. I widzimy się w kolejnym. No.
Było super, ekstra, wpadłam do wody i bawiłam się genialnie.
I super się bawiłam. No i to jest podejście.
Tak.
Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, piona.